O, to jest nasza Shadowheart. A w ogóle czekaj, to, to, to coś mogłem pominąć.
Swift as my feet can carry me.
Szkoda, że wsparcie dla pada, jak to miało Divinity Original Sin. Tam w ogóle... Kurwa, motorami teraz pierdalają cały czas.
On my way.
Tam w ogóle patrzyłem na nagraniu, to...
Can't slow down.
Urywa mi czasami jakieś słowa.
No.
Więc ja coś normalnie mówię, a to jest tak, tak, tak urwane.
Light on my feet.
Pojedyncze głoski są urywane. Nie wiem dlaczego tak jest, kurwa. Aj dobra, ja jestem trochę na kacu i będę chodził kulną cały dzień. Jak zawsze. A, bierzemy artefakt. Co będziemy się pierdolić w tańcu?
<clears throat> What are you doing?
<laughs> Gdzie od razu z grubej rury, czy, czy, czy masz coś wartościowego, żeby ojebać ci kieszenie? Nie.
I'm alive, yes.
Ja oczywiście kierowałem się swoim sercem.
Thank you for the concern.
Chciałem jej pomóc. Oczywiście.
And speaking of, how are we alive?
Pamiętajcie, że jak ktoś leży nieprzytomny, pierwszą rzeczą, jaką robicie, to pozbywacie się wszelkich szkodliwych przedmiotów z jego kieszeni. W tym monet, pieniędzy. Banknoty też mogą zrobić krzywdę, uwierzcie. Portfel. Portfel może mieć jakieś środki w sobie, tak? Trzeba sprawdzić się, upewnić, że sprawdzić jego dane osobiste w portfelu oczywiście. A jak zapomniecie oddać, to tak czasami się po prostu zdarza.
I remember the ship. I remember falling, then nothing. You might want to reconsider calling her a friend. Looks like she ran off without us.
Co teraz? Masz jakieś pojęcie, gdzie możemy być?
No, I don't recognize this place. But anything's an improvement on where we just came from. First things first, we need supplies, shelter, and most of all, a healer. We might have escaped, but we still have these little monsters in our heads.
Little Monsters. <laughs> Możemy się jej pozbyć, ale nie. Na początku lepiej.
We need each other, and we both know what's at stake.
Te, potrzebujemy siebie.
Can't think of better company.
One thing, just before we go.
Kurde, naciskam, naciskam i nic.
I wanted to thank you again for freeing me.
O, córka mroku.
It would have been all too easy for you to run right past my pod, but you didn't.
Pochwala mnie. Wow. Wow.
I'll remember that.
Widzicie, dobroć się zwraca, nie?
Lead the way.
Szkoda tylko, że nie materialnie. Jeszcze opierdolę ci. <clears throat> Jeszcze nie raz ci pomogę.
At the ready.
A, to jest fajne. To już Divinity było, że można przesuwać obiekty z miejsca na miejsce. Oczywiście trzeba mieć odpowiednią siłę, żeby to robić. Nie każdy obiekt da się przenieść.
How much farther can I go?
A niektóre obiekty da się przenieść tylko wtedy, gdy ma się właśnie odpowiednią ilość siły.
Very well.
Co jest w sumie fajne. Ryba.
Put up a fight by the looks of it. Not that it mattered in the end.
Ona ma taki fajny brytyjski akcent.
Wouldn't wish that fresh water.
A w ogóle level mam.
There must be a settlement somewhere nearby.
Szanty dla suczej królowej. Wiosłować z całych sił, fala oblewa nam karki, wiosłować z całych sił. Wiosłować z całych sił, pod podkładem morze się kotuje, lecz sucza królowa sztormy powstrzymuje. Zajebisty. A to jeszcze, a to jeszcze dalej coś jest. Królowej kaprysem czy wiatr wreszcie zadmia, my czekamy pokornie, cierpliwie, aż królowa wiatr ześle w łaski przypływie. To nie taka sucza królowa, kurde, tylko taka miła królowa. Weź to. Bierzemy, będziemy mieli na pamiątkę.
Don't waste a step.
Kurde, level, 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 level. Co zapomniałem to level. Co my tu mamy? Mm, to jest właśnie słabo zrobione. To, to mam nadzieję, że to zmienię, bo to rozwój postaci, levelowanie jest tragiczne. Nie to, żeby w, w Neverwinterze jakoś było inaczej strasznie, ale tam przynajmniej miało się wybór w tym, co się wybiera na ten, na poziom. Chytre zagranie, sprint, akcja dodatkowa. E, przecież ja już mam sprint, dlaczego to jest chytre zagranie? E, chytre zagranie, odstąpienie, skup się na bezpiecznym odwrocie. Twój ruch nie prowokuje ataków okazyjnych. To jest spoko. To jest bardzo spoko dla takiego asasyna łotrzyka. Właśnie. W ogóle jakie mam punkty rozdane? Już nawet zapomniałem, jakie punkty rozdawałem.
Out of sight, out of mind.
E, gdzie to jest? Out of sight, out of mind. Co z oczu, to z serca, nie? Eee, premia biegłości dwanaście w, w. A to pokazuje mi wszystkie, a to chyba jest całkowity, całkowita pula ataków moich, tak? Inicjatywa, ilość obrażeń, a to jest zdrowie po prostu moje. Um, siła, zręczność, kondycja. Ja nie wiem, czy to... Dobrze, że dałem tak mało siły. Inteligencja, mądrość, charyzma, no ale wiadomo, to ja nie mam być silny, tylko ja mam być zwinny i zręczny.
Can't risk being in open view.
To fajne. Eee, ja chcę ją wybrać.
My faith protects me.
Co ona ma? Domena oszustwa, właściwości podklasy. Przywołanie sobowtóra. O, jak to fajnie brzmi. Eee, tu mógłbym dostosowywać, ale czy tak naprawdę ja chcę? Ja z tych jej czarów to tak rzadko korzystam, znaczy korzystam tylko głównie z leczenia z tarczy. Ewentualnie, żeby jakieś właśnie ceceki dokładać, ale z jakichś tam bóstw, błogosławieństw to nie korzystam za bardzo, więc... Stworzenie lub zniszczenie przywo- O, o, to może być dobre, to może być fajne. Właśnie co maksymalnie otrzymamy karę do testów ataku i rzutów obrony. Może powinienem zacząć korzystać właśnie z tych klątw i tych bóstw, błogosławieństw. Gotowe, dobra, niech będzie tak. Chociaż jeszcze, czekaj jeszcze. Eee, chociaż wezmę... Nie no, pocisk wiodący jest spoko, to też jest spoko, to oczywiście muszę mieć. Eee, nie, dobra, weźmiemy... Teraz to nie ma znaczenia? Oczywiście, że to. I to. A tu? Nie, to mnie nie interesuje. Dobra, gotowe. Co my tam jeszcze mamy? Nic. To jest odpędzenie nieumarłego. Dobra. Akceptuj.
Better make my next move.
Eee, co to znaczy, że ona ma takie fioletowe obok? Taką kropkę fioletową. Czy to znaczy, że to jest lider, czy to, że ona jest ukryta? Nie.
Time to press ahead.
Że ma akcję dodatkową? Ja jestem przeciążony w ogóle. A może to znaczy, że jestem przeciążony? Właśnie. Shadowheart przyda się do czegoś. Tak, to znaczy, że jestem przeciążony. To później się da dla nas dla... Jak ono tam się nazywa, nie pamiętam. Ciężkie ma słowo. Najwięcej właśnie uzbrojenie waży. Więc dam jej uzbrojenie jak najwięcej. Dobra.
Wonder if the gods are watching me.
Generalnie grając z jakiegokolwiek R P G... Przeczytaj. Kocham to, widzisz, powiedziałem to. Całuję Anna, wow. Grając z jakiegokolwiek R P G, najlepiej klasę mainującą wziąć jakiegoś wojownika, coś w stylu wojownika, paladyna.
Moving in. No traps, please.
Kiedyś to zawsze paladyn był naj-, najlepszą klasą jako main charakter, dlatego że miał punkty do charyzmy całkiem spore i mógł przekonywać bardzo łatwo odbiorców do swoich racji.
With haste.
Jak niesłownie to młotem.
Dlatego właśnie, że najczęściej różne interakcje się robi main charakterem, a jak się podnosi przedmioty, to też tak, chcąc nie chcąc, tym main charakterem.
One day I'll catch a break.
On ci najwięcej zawsze uniesie.
Need to find a way forward.
Poza tym wojownicy zawsze są w tej pierwszej linii. Eee, więc tak fabularnie i ten najlepiej jest wziąć wojownika na początek. Jako main charakter.
Didn't get that open easily. Maybe there's another entrance.
Ale oczywiście to tylko takie gdybanie, bo tak naprawdę każdy gra tym, czym chce, nie?
I have to keep going.
Nikt nie weźmie wojownika tylko dlatego, że ktoś uważa, że to jest najlepsza klasa, mimo że on chce grać, nie wiem, łotrzykiem czy magiem.
Breathe deep, more of those wretched things.
Dobra, skończę już pierdolić.
Never wanted the easy path.
Jakieś rybaki.
If not over, then through.
Ja to chyba jakiś sztylet mam. Lepszy. jeden cztery. W ogóle sortuj te yy, najnowsze waga rozwinów. Aha, ej, fajne. Fajne są tutaj możliwości interfejsu. Bardzo mi się podoba ten interfejs. Mm. Pokaż nawet ekwipunek drużyny mogę zobaczyć cały. Fajnie, tylko ja bym chciał na przykład zobaczyć same te, same bronie, jakie mam. To bym musiał... O, właśnie, tu się naciska. Fajny bajer, zajebisty. Yy, miecz krótki, sztylet. Ja bym wolał taką postać bardem będę tak grał, gdzie będę, gdzie będę miał właśnie miecz krótki albo rapier. Yy, póki co będę miał raczej dwa sztylety. Tak myślę. Ten jest lepszy, jeden cztery. Nie, to są takie same. Biegłość albo W. Takie same. Finezja, rzucanie. Finezja. W ogóle przyjrzyjmy się tym statystykom. To się chyba ten naciska, tak? Yy, właśnie, to jest finezja w walce. W Neverwinterze dwa na przykład wybierało się taki perk, Swashbuckler chyba miał yy, to już budowane w klasę, ale generalnie trzeba było wziąć to, żeby móc atakować, wykorzystywać punkty ataku ze zręczności, a nie z siły do, do, do zadawania obrażeń. Można używać razem z drugą bronią lekką. Yy, może być rzucana. Ona może być rzucana. Heh. Ale jaja. W ekwipunku Raven.
What path lies before me?
Zobaczymy, jak to działa. Gdzie jest to rzucanie bronią? Atak z drugiej ręki. Yy, rzut. Rzuć przedmiot lub istotę. A, i tu wybieram. I mogę sobie sztylet swój wziąć. Poczekajcie, zobaczymy, jak to działa.
Hm. Za dużych obrażeń to nie zadaje, ale może się przydać kiedyś. W jakichś sytuacjach specjalnych. W tej grze można siedzieć kilka godzin, bawiąc się mechanikami i się dobrze bawić.
Moving ahead. Best be on my way.
Bardzo fajna, doprac-, dopracowana, nie, nie dopracowana, ale dużo mechanik ma.
These boots have seen everything.
Ta gra, dużo fajnych mechanik.
Better stay back.
A, zapomniałem, są wrogowie.
One strike could be lethal.
W ogóle muszę mm, bardziej ogarniać właśnie to, gdzie są wrogowie. Ja jestem łucznikiem, więc ja powinienem <clears throat> bardziej z zaskoczenia ich podchodzić niż otwarcie. Co dodatkową akcję mam?
I don't need any attention right now.
No. Więc mogę przejść tędy. Ale i tak mnie zauważą. Lipa. Trochę źle zrobiłem. Poza tym jestem przeciążony. Dlaczego jestem przeciążony? Znowu. Przyjadałem wszystko dla tamtej. Shadowheart. Może ten znaczek nie oznacza, że jestem przeciążony tak naprawdę. Hmm. Ciężar, który może unieść twoja postać. Maksymalnie osiemdziesiąt, nie? Nie, no po czterdziestu mi się obciążenie po prostu włączy tak mniej więcej. Dobra, nie wiem. Zanurzenie? A, no czasami warto czytać te poradniki, fajna sprawa. To wiem. To też wiem, dobra. Koniec tury. O, już mnie zauważył. Niestety. Bardzo źle się ukryłem. Dobra, to zrobimy to zanurzenie całe na początek. Nasączenie.
Every advantage.
<laughs> Jak to fajnie wygląda. Boska moc. Komórka czara. Eee, kratkowy atak, to na pewno tego nie wezmę. Przeszywający atak.
Musiałbym skoczyć do niego, za niego. Chyba że przejdę po prostu sobie za niego. Ale to i tak mi nie daje obrażeń. Zaskoczenie. Mm, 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 mm. Ukrycie się, ale to jest akcja dodatkowa. Nie miałbym wtedy ataku. To też bez sensu. Może bym miał. No nie wiem, zobaczymy, bo nie do końca rozumiem, czy będę miał wtedy atak, czy nie.
This calls for careful footwork.
Nie mogę. Dobra, mam atak. Na szczęście. No to ten. Mm, mm, mm. No nie będzie. Da się go jeszcze kopnąć albo coś?
Take your...
Dobrze, że ją uleczyłem.
Got to move. Need to act fast. You fight well. Perhaps our survival isn't such a distant prospect.
Masz jakieś wątpliwości, suko?
On I go.
A lepiej sobie radzę od ciebie.
Onward then.
U, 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 rapier, rapier, jakie fajne. Eee, postać nie może rzucać czarów. Eee, bo ja biorę to tą postacią, dobra. A to? E, to jakiś medalion.
No one back home will ever believe this.
Sobie wezmę rapier. W drugiej ręce nie mogę mieć sztyletu, bo to trochę bez sensu w sumie. Rapier i sztylet tak się nie... Ale wezmę trochę nim powalczę. To zmienię na sztylety, ale...
Swift as my feet can carry me.
Ale chcę po prostu zobaczyć, jak to rapier działa. Bo to jest moja ulubiona broń tak naprawdę.
Another step forward.
We wszelkich grach.
Tam się nie da wejść? A da się wejść. Ale tu nic nie ma. Na dobrą sprawę.
Should mind my step.
U, tam coś widzę. Tam coś jest.
Very well. On my way. Breathe deep and move.
Wiem, że da się na stos układać. Się robi to tak. Tak, tak. I tak. Co ty robisz? Nie, nie, dlaczego ona to zrobiła?
Can't slow down.
I, i jak to się stało, że ona to zrobiła?
With haste. Need to find a way forward.
Nie, po prostu ją rozwala tą skrzynię.
Might be useful.
Oj, hełmik i złoto.
More for me. If not over, then through. How much farther can I go? Light on my feet.
Chyba Starion wejdzie. Będzie.
Never wanted the easy path.
Co tam jest dole? Da się tam skoczyć?
All right. Time to skulk about.
Nie ukrycie skok.
On my way. Best be on my way.
Ten znak oznacza skradanie się. Wcześniej go używałem, to on po prostu się zacina.
Moving ahead.
Ej, shut the fuck up.
Deep grooves in the mud around that rock.
Co to znaczy?
What's next?
Zbyt duży ciężar. A tam coś jest, jakaś tajemnica, zagadka. A może to rozwalić po prostu?
Nie, nie działa nic na niego. Zwietrzały kamień. Rzucić coś, rozwalić kilofem. Nic to raczej nie podziała. Bym musiał jakieś magii użyć.
What am I to do?
Najprawdopodobniej. To nie są zwłoki. Dobra, potem pomyślę nad tym.
One day I'll catch a break.
O co chodzi z tym kamieniem. Bo na ile ma siłę?
Whatever comes.
Może ono ma za niską siłę? Ma tylko dwanaście, może Rozala będzie silniejsza. Dobra, Astarion, nie krzycz, i tak nie będę w drużynie, bo mi wkurzysz to raz, dwa, że jesteś łotrzykiem, to cię nie potrzebuję.
Time to press ahead.
A jaką klasę masz taki raj? Łotrzykiem? Nie, healerem, to nie zawraca mi dupy.
Don't waste a step.
Hurry! I've got one of those brain things cornered. There, in the grass. You can kill it, can't you? Like you killed the others? I was hoping for a kind soul. Well, not to worry.
Hmm, ciekawe, jak mi się nie uda, to mnie zbije? No tam premię. Ile mam w sumie? Premia całkowita od czterech do siedmiu. Eee, czyli muszę wyrzucić co najmniej... A, to tylko dziesiątka. To już tak z góry jakby wygrałem, ale naprawdę jak mi się trafi trzy, no to już przeje... O, pięć. Przejebane. <laughs> Kurwa. Musiało tak się stać, no. Mówię, ale easy. Chuj, ja to chuj. Piątka mi.
Shh. Not a word. Let's try to keep that lovely neck of yours in one piece. Hmm? And you, keep your distance. No need for this to get messy.
I need her alive. Stow that blade, or I'll show you just how messy things can get.
Ah, promises, promises.
Dzięki, Shadowheart.
But I have other business, I'm afraid. Now, I saw you on the ship, didn't I? Nod.
Broń się. A jeszcze próbujemy. Jeszcze. O, minus <laughs> jeden z siły. Wow. czternaście poziom trudności. Coś czuję, że zginę. Coś czuję, że zginę. <laughs> O Jezu.
<coughs> You wriggling little... Ah!
Your mind twists.
Tak nie, jednak nie. A szkoda.
You're looking out of unfamiliar eyes, prowling dark, busy streets.
Jestem zawiedziony. Dlaczego nie zginąłem?
You try to hold the memory, but it fades to the worm, the light, the fear.
What was that? What's going on?
<laughs> Spróbujemy. Teraz znowu się trzy albo pięć trafi. O, dobra. Nice. Dałem radę.
I saw into your mind. They took you. Just the same as me. And to think, I was ready to decorate the ground with your innards. <laughs> Apologies.
No nie, wcale się nie gniewam.
I'm out of wine and flowers, so I hope an introduction will suffice. My name's Astarion. I was in Baldur's Gate when those beasts snatched me. The strong and silent type. All right. Please tell me you at least know something about these worms. Turn us into... <laughs> Of course it'll turn me into a monster. What else did I expect?
On już jest potworem.
Although, it hasn't happened yet. If we can find an expert, someone that can control these things, there might still be time.
Z tego co pamiętam, ja nie pamiętam do końca jego historii, ale miał jakąś tam przerobaną historię. <laughs> Tak, nie bierzemy go.
I was ready to go this alone, but maybe sticking with the herd isn't a bad idea. Safety in numbers, after all. And I hate to turn down an invitation.
Młody elf.
All right. Maybe I'll see you there. Good luck.
Good luck.
To jest w ogóle jakaś świnia, która ucieka. O! A ja nie mam opieki nad zwierzętami. Bardzo małą szansę mam. Dobra, udało się. Może nie powinienem z tych wskazówek korzystać.
The boar grunts and eyes you warily with its beady eyes. The boar shuffles its trotters, unsure.
No i tak ucieka, więc
Then it dashes away into the wilderness.
to nie miało sensu.
Moving in.
Jaka zagadka jest. Zagadka? No nie.
Have to keep going. What path lies before me?
To może tam na dole coś się zmieniło. Udało mi się przesunąć ten kamień. Delikatnie, jak się tak stoi, da się ten to... Tylko trzeba znaleźć miejsce właśnie. I, i, i da radę go przenieść. O, na przykład. I coś tu leży.
Still breathing, despite everything.
Jakieś tajemnice. Co my tu mamy? Mapa harfiarza, przeczytaj. To poplamiona, zniszczona mapa przeszła przez dziesiątki rok. Na powiedz kiedyś narysowany kwestia duży półksiężyc. Skrzynia. Fajnie, zagadka, notatka harfiarza. Hmm, jakieś badania prowadził. Kurde, jakaś kasa, dużo kasy. Ja pierdzielę, to się sprzeda. No, dobra.
These boots have seen everything.
Na tym skończymy, także do następnego, cześć.